Dieta podczas zawodów przede wszystkim musi, musi obfitować w łatwostrawne, łatwo przyswajalne węglowodany i tego tak naprawdę powinno być jak najwięcej, bez nadmiernej ilości białka, które jest mocno, mocno przereklamowane, a już szczególnie kiedy mamy większą objętość treningową i potrzebujemy, żeby ten performance był jak najwyższym wyższym poziomie i też trochę mniejszą ilość tłuszczów, które spowalniają wchłanianie, wchłanianie węglowodanów, więc przede wszystkim węglowodany, tak? To na niej powinna się opierać dieta w trakcie, w trakcie zawodów. Ewentualnie jeśli chcemy rzeczywiście, żeby ten bilans makro nam się zgadzał na koniec dnia, to już po ostatnim, po ostatnim evencie dobrze było wrzucić czy większą ilość białka, czy dodatkowe, dodatkowe tłuszcze, ale węglowodany to, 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 to jest to, na czym powinno się opierać jedzenie w dzień, w dzień startowy.
Wybierz swoją dietę.